Suszony konik morski na kolację, proszę bardzo. W Makao, w Hongkongu, zresztą nie tylko, również w Japonii są takie sklepy z suszonymi częściami ryb, owocami morza. Można tu znaleźć wszystko, od płetwy rekina e, po inne cuda. Tutaj w sklepie obok widziałem naprawdę olbrzymie płetwy i szczęki, zobaczcie. To też można kupić, to co tu widzicie. Szczęka rekina, jestem teraz w szczęce rekina, patrzę przez nią. E, jest wszystko, co możecie sobie wymyślić. Suszone ryby, pani, która się uśmiecha, hello. E, co dalej? Nawet nie wiem jakie części, pewnie byście nie chcieli wiedzieć, co jecie. Można to kupić i nie jest to najtańsze, bo taka płetwa rekina może kosztować nawet e, koło sześćdziesięciu dolarów amerykańskich za kilogram. Nie wiem, ile ta kosztuje, przypuszczam, że jeszcze znowu. A do tego wszystkie inne suszone owoce morza, małże, mule i tak dalej, i tak dalej. Nawet kreweteczki. Zapraszam więc do Makao, Japonii bądź Szanghaju, tudzież na Wybrzeże Chińskie, gdzie można to kupić. A na koniec kot na szczęście, bardzo popularny w całych Chinach i Japonii, szczęśliwy kot. Powinien jeszcze machać łapą, ten nie macha i mówię wam cześć.